Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody perfumowanej Creed Viking. Zapraszam do oglądania. Perfumy te zostały wydane w 2017 roku. Twórcą kompozycji zapachowej jest Olivier Creed. Nuty głowy to różowy pieprz, mięta pieprzowa, bergamotka, cytryna, absynt i pomarańcza. Nuty serca: lawenda, róża bułgarska, goździk jako przyprawa, ziele angielskie, jaśmin i korzeń irysa. Nuty bazy: wetiweria, cedr, białe piżmo i fasola tonka. Trudno mi dokładnie opisać skojarzenia z tym zapachem. Jest to, słuchajcie, zapach ziołowo-przyprawowy. Czuję tutaj wyraźnie różowy pieprz oraz miętę. Jest to taka mięta jak taki olejek, taki trochę na katar. Oraz bergamotkę. Myślę, że ten obrazek by trochę oddał ten zapach. Od początku do końca, znaczy na początku tak bardziej intensywnie, potem już tak bardziej w tle, wybrzmiewa taka bliżej nieokreślona nuta. I jakby takiego, kurde, na początku trochę syntetyczna moim zdaniem nawet wręcz. Jakiegoś takiego lekko mokrego drewna. Także te perfumy ewoluują, co jest na plus. I słuchajcie, warto im dać szansę, bo jeśli pierwsze 15 minut wam się nie spodoba, to potem może już być lepiej. Zapach jest dosyć elegancki. Do jeansów, do koszuli, ewentualnie do polówki. Ale tak z dresami, krótkimi spodenkami to by się raczej gryzło. Dla mężczyzn raczej 30 plus, z wąsami i brodą. I słuchajcie, jako ciekawostka, ja to kupiłem od tego samego gościa, widocznie mu nie siadło, co Encre Noira, no nie? Dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, ponieważ moim zdaniem, jeśli lubicie Encre Noira, to nie są podobne zapachy, ale w podobnym trochę klimacie. Jeśli lubicie Encre Noira, Creeda Vikinga też polubicie. Natomiast to też nie działa w dwie strony, że jeśli na przykład nie siądzie wam Encre Noir, to może wam Creed siądzie na przykład. Natomiast moim zdaniem nie ma takiej możliwości, że jeśli polubicie Encre Noira, nie polubicie Creeda. Na przykład Darek z kanału Predator Cube lubi te perfumy i naprawdę moim zdaniem one idealnie do niego pasują. Słuchajcie, kogo widzę w tym zapachu? Jakiegoś sympatycznego, eleganckiego i zamożnego gościa. Takie też mam trochę kojarzenie z takim działkowym zapachem, taką, słuchajcie, proszę was, chatką taką, w której powiedzmy jakieś tam przyprawy, jakbyśmy tak kurde otworzyli szufladę, no coś w tym stylu. Całorocznie, słuchajcie, tak moim zdaniem bardziej na taką wiosnę, taką niezbyt ciepłą. Jak na lato to raczej bardziej na wieczory.
I na jesień. Za kompozycję, jak mi się ten zapach podoba, daję tym perfumom 8 na 10. Aha, warto jeszcze podkreślić, że jak wąchamy te perfumy bezpośrednio z nadgarstka, one będą pachniały trochę inaczej niż jakbyśmy tak, już tak z projekcją, jak tutaj do nas trochę doleci. Tak, więc parametry tych perfum to tak. Projekcja nie jest tutaj raczej zbyt mocna. Tak maksymalnie na długość wyciągniętej ręki, tak. Ale to też w sumie dobrze, ponieważ te perfumy są eleganckie i one nie muszą... Nie jest to takie coś, co będzie na siłę, proszę was, żebrało o komplementy. To raczej będzie tak bardziej stonowane. Jak słuchajcie, ktoś będzie stał obok nas gdzieś blisko, to raczej poczuje te perfumy, ale to nie są takie, które, że jak wchodzimy do pomieszczenia, to każdy będzie je, proszę was, czuł, tak, że będzie taki ogon szedł za wami. No to nie, to. Także tutaj nie przesadzimy z aplikacją. Jedyny, nawet jak zrobimy dużo tych psiuknięć, jedyną właściwie mankamentem będzie cena. To nie tak. Ale słuchajcie, te perfumy są za to trwałe. Słuchajcie, około 12 godzin się na mnie zapach utrzymuje, tak? Słuchajcie, nieważne czy w zamkniętym pomieszczeniu, czy na otwartej przestrzeni, nawet jak wieje. Niestety tą drugą stroną medalu jest cena, która jest moim zdaniem niestety znacznie zawyżona. Za 100 ml te perfumy powinny kosztować maksymalnie 500 zł. Niestety jest to Creed, dlatego połowa, słuchajcie, ceny idzie za jakość, a druga połowa za markę. Są jednak ludzie, którzy odlewają to, słuchajcie, z flakonów 500 ml. I na taką rozbiórkę warto się załapać i sprawdzić ten zapach. Ewentualnie gdzieś w jakiejś luksusowej perfumerii ten zapach przetestować. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie odcinka. Do widzenia.